Czekaj, podpalimy ją.
No dobrze, dobrze. Ja na razie jeszcze, jeszcze może czy coś, coś powiedzieć.
Ekologiczne, tak.
Żegnaj, żegnaj zimo, żegnaj zimo, żegnaj zimo, żegnaj.
Witamy wiosnę!
I nie wracaj!
Po główce, po główce.
A paliwko ekologiczne?
Ale którą to jest marzanna?
Spirytusik?
Zaraz ją wrzucimy.
Ja pytam dla kolegów tylko.
O kurde, to dla spirytusia jak buchnie. Łoho, ho.
Oj, o widać, że samoróbka.
No to z daleka, bo.
To weź tam patrzę tiktaków jej
Czuć od razu.
Niech Andrzej podpali, bo ty się zapali.
daj jeszcze.
Nie zapalę się.
No tak wychodzi, bo taki zapach, tak? No pan nagrywa, tak?
Nie no, takie paliwo ekologiczne, ja mam taki kominek mam, nie? To też takie coś.
Jeszcze trochę. To może coś jeszcze dobrze zapali.
Aha, no przez Facebooka na przykład, może.
Zapaliło się? Jest tu ktoś z Zielonego Ładu?
Coś słabo się pali.
O, już się pali. Uważaj!
No niech się rozpali.
Jeszcze chwilę, jak to możesz utrzymać, to
Żegnamy naszą panią zimę.
Za co tam ją trzymasz?
Poszła! Pomachajmy wszyscy jeszcze! Żegnaj, żegnaj!
żegnaj Marzanno!
Do grudnia!
Bye bye, tak?
Słuchajcie, zaraz trzciny podpalą się.
No, tak może być.
O kurna, no.
Słyszałeś tu stoją? W Lubartowie?
Może być.
Będzie, będzie straż reagować.
Bylibyśmy w telewizji.
Straż? To straż pożarną ten?
No poważnie, nie, nie ma żartu, jak podpłynie bliżej, to mogą się zapalić.
Zaraz ja do marzanną gasię.
Słuchajcie, niech ktoś...
Faktycznie, że trzciny się...
Niech ktoś rzuca w nią kamieniami.
Trzeba było bardziej rzucić ją na środek tu, albo za tym
Nie, nurt ją poniesie.
Zbyszek!
Nie, ale mówię, jakby, jakby
Ale nie, żeby się w tej chacie
Dobra, poniesie na środek.
popłynęła pod
Żeby
nie zapaliła się.
brzeg, mogłoby się zapalić.
trzciny nie poszła!
Nie, na środek pójdzie, dobra.
Nie, odbija w lewo.
Odbiła.
Nie.
Po- Poszła w trzcinę jak dzik gołębiem.
A pani z Lubartowa, tak?
Będzie mały
Jest.